1990 roku o samorządzie gminnym oraz paragrafie 18 ustęp 1 i paragrafie 19 punkt 2 Statutu Rady Miasta i Gminy Prusice otwieram 32. sesję Rady Miejskiej w Prusicach. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 13 radnych, dwóch radnych jest usprawiedliwionych, nieobecnych. Trzynastka nasza radnych stanowi kworum, przy którym możemy obradować i podejmować uchwały Rady Miejskiej w Prusicach. Serdecznie witam przybyłych na dzisiejszą sesję kolegów i koleżanki radnych, pana burmistrza, panią sekretarz, pana skarbnika, panią pełnomocnik, główną księgową i pracowników Prusickiego Ratusza. Szanowni Państwo Radni, uprzejmie informuję, że zgodnie z artykułem 20 ustęp 1b obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Przebieg sesji realizowany jest za pomocą programu Sesja. Szanowna Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza gminy Prusice, który działając w trybie artykułu 20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym złożył wniosek o zwołanie 32. sesji Rady Miejskiej w Prusicach w celu realizacji następującego porządku obrad. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwał. Na dzisiejszą sesję zostały przygotowane trzy uchwały, które procedowaliśmy, omawialiśmy przed sesją na połączonych komisjach. Te uchwały zostały nam przedstawione. Tak jak wcześniej powiedziałem, procedowaliśmy i omawialiśmy. Pokrótce zostaną też przedstawione w dzisiejszej sesji. Pierwsza uchwała jest to uchwała w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2026-2044. Druga uchwała w sprawie zmiany budżetu gminy Prusice na 2026 rok i trzecia uchwała w sprawie przystąpienia gminy Prusice do programu pilotażowego wsparcia spółdzielni energetycznych realizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Punkt drugi dzisiejszej sesji: interpelacje i zapytania radnych. Punkt trzeci: wolne wnioski, informacje i punkt czwarty: zamknięcie obrad. Czy są jakieś pytania, uwagi do porządku sesji? Jeśli nie ma, przechodzimy do realizacji przedstawionego porządku obrad. Punkt drugi: podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała jest to uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 30/134/2025 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 grudnia 2025 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2026-2044. Proszę o przedstawienie pokrótce tej uchwały.
Szanowni Państwo, wieloletnia prognoza finansowa. Zmieniamy w wieloletniej prognozie finansowej załącznik nr 2 dotyczący przedsięwzięć w zakresie przedsięwzięcia świadczenia usług marketingowo-doradczych w celu rozwoju gospodarczego gminy Prusice. Zmieniły się tam łączne nakłady finansowe na realizację tego przedsięwzięcia oraz limity przewidziane dla lat 2026-2036. W zakresie roku 26 dostosowano wartości w wieloletniej prognozie finansowej do wynikających z projektu uchwały budżetowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Tak jak wcześniej mówiłem, te uchwały zostały omówione na połączonych komisjach, a jeśli jeszcze mają radni jakieś pytania lub uwagi, proszę o zadawanie pytań. Nie widzę. Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki i równoczesne naciśnięcie przycisku na terminalu do głosowania w elektronicznym systemie głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 30 łamane przez 134 łamane przez 2025 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 grudnia 2025 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2026-2044? Proszę o podniesienie ręki i głosowanie. Dziękuję. Kto jest przeciw tej uchwale? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych przy 13 głosach za. Dziękuję. Przechodzimy do drugiej uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Prusice na rok 2026. Basia, oddaję głos.
W paragrafie pierwszym zwiększa się dochody budżetowe o kwotę 4082 zł do kwoty 94 896 392 zł 96 groszy zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Wydatki budżetowe zwiększa się o 4082 zł do kwoty 92 750 869 zł i 40 groszy zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Wykaz zadań inwestycyjnych otrzymuje brzmienie nadane załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Plan dotacji udzielonych w 2026 roku otrzymuje brzmienie nadane załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 5 uchwały z dnia 22 grudnia 2025 roku w sprawie budżetu na 2026 rok otrzymuje brzmienie. Ustala się limit zobowiązań krótkoterminowych do wysokości 10 milionów na pokrycie występującego w ciągu roku deficytu, przejściowego deficytu budżetu i z tytułu poręczenia kredytów i pożyczek w roku budżetowym do kwoty 6 831 536 zł i 96 groszy. Budżet po zmianach dokonanych niniejszą uchwałą wynosi: plan dochodów 94 896 392 zł i 96 groszy.
W tym dochody bieżące 67 618 169 zł 82 grosze, dochody majątkowe 27 278 223 zł i 14 groszy. Plan wydatków stanowi kwotę 92 750 869 zł i 40 groszy, wydatki bieżące 65 046 114 zł i 20 groszy, wydatki majątkowe 27 704 725 zł i 20 groszy. Przychody budżetu wynoszą 1 580 336 zł i 40 groszy. Rozchody budżetu to kwota 3 725 860 zł. Nadwyżka budżetu wynosi 2 145 523 zł i 56 groszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jakieś pytania, uwagi do uchwały budżetowej? Jeśli nie ma, możemy przejść do głosowania nad uchwałą Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 30 łamany przez 133 łamany przez 2025 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 grudnia 2025 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na 2026 rok. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał. Nie widzę jeszcze Stasiu Matyja. Proszę. Okej, dziękuję. Wszyscy zagłosowali. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych przy 13 głosach za. Przechodzimy do trzeciej uchwały, ostatniej uchwały, która została przygotowana na dzisiejszą sesję. Uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie przystąpienia gminy Prusice do programu pilotażowego wsparcia spółdzielni energetycznych realizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Panie burmistrzu, oddaję głos.
Dziękuję, panie przewodniczący. Tak jak wcześniej pan przewodniczący przeczytał, gmina Prusice została zapisana do pilotażowego programu realizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. To jest program, który realizujemy jako województwo dolnośląskie pierwsi w Polsce. Ma on na celu stworzenie spółdzielni energetycznych i z takim projektem tutaj też zaczynamy realizację tego przedsięwzięcia. Docelowo pierwszy etap, te etapy są podzielone, z tego co pamiętam, bodajże na 4 etapy. Pierwszy etap to jest przygotowanie wszelkich niezbędnych dokumentów, łącznie ze strategiami rozwoju, analizą też potencjalnych źródeł OZE, które są w posiadaniu gminy Prusice, po to, żeby stworzyć dobry program i zarejestrować taką spółdzielnię w KRS-ie i w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy koledzy, koleżanki radni mają jeszcze jakieś pytania? Pan Gruchała.
Tutaj będzie tylko tyle, że ewentualnie ostatecznie to dopiero Uchwały, jeżeli byśmy tam chcieli wstąpić do tej, czy to już...
Nie, tutaj
Nie zapytałem.
Rada Miejska tutaj w tym wypadku nie podejmuje uchwał. Spółdzielnię zakłada się na walnym zebraniu członków założycieli i tam podejmowane są uchwały dotyczące powstania tego typu spółdzielni. Dziękuję bardzo.
Zapytam, jeżeli by nam na przykład tutaj chcieli na <clears throat> wiatrakami, to nie jestem przeciwny, będziemy coś do powiedzenia kiedyś przy tej sprawie.
To nie możemy łączyć tych dwóch tematów. Spółdzielnia energetyczna swoim zakresem i swoim celem jest stworzona zupełnie do innych rzeczy. Natomiast to, czy powstaną wiatraki na terenie całej powierzchni gminy Prusice, zależy od planu, który będziemy przyjmować w pierwszym lub drugim kwartale, czyli tak zwanego planu ogólnego, który w tej chwili jest kończony w gminie Prusice. Za chwilę przejdziemy do fazy konsultacji i tam w tym miejscu, w tym planie zagospodarowania przestrzennego będą zapisy, które będą umożliwiały bądź nie umożliwiały lokalizację tego typu inwestycji, czyli inwestycji wiatrakowych na terenie gminy Prusice, ale to jest kwestia indywidualna i tutaj już takie zapisy, jeżeli Państwo sobie życzycie, to będziemy, że tak powiem, składać na etapie uchwalania planu ogólnego dla gminy Prusice. Mam nadzieję, że może nie w pierwszym kwartale, ale na początku drugiego kwartału ten plan będziemy tutaj dla gminy Prusice zatwierdzać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania, uwagi? Jeśli nie ma, możemy przejść do głosowania nad uchwałą Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie przystąpienia gminy Prusice do programu pilotażowego wsparcia spółdzielni energetycznych realizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych przy 13 głosach za. To na tyle uchwał. Przechodzimy do punktu trzeciego. Interpelacje i zapytania radnych. Proszę o zabieranie głosu.
Ja mam pytanie.
Proszę, radny Miszczuk.
Panie burmistrzu, bo jestem zobligowany przez mieszkańców ulicy Krótkiej i innych, którzy do mnie też zgłaszali się, odnośnie tej budowy sieci szerokopasmowej dla miasta Prusice. Proszę powiedzieć jedną rzecz, bo my już rozmawialiśmy na ten temat. Czy gmina jako strona ma wpływ na to, żeby większa część albo cała część miasta Prusice została pokryta tym szerokopasmowym internetem? Czy my w ogóle nie mamy wpływu? Ewentualnie gdzie mieszkańcy mają zgłaszać się, żeby zgłosić swoje zapotrzebowanie właśnie na ten internet szerokopasmowy.
O tym rozmawialiśmy rok temu, dokładnie rok temu przekazywałem dla Państwa taką informację, że te podmioty, czy te osoby fizyczne, czy gospodarstwa, które chcą uczestniczyć w projekcie, powinni się zarejestrować i zgłosić na stronie, ja teraz już nie pamiętam, ale to tak, i tam zaznaczyć swoją chęć uczestnictwa w projekcie. Teraz muszę zobaczyć, czy to jeszcze jest aktualne. Jeżeli jest aktualne, to za chwilę, że tak powiem, taką informację ogłosimy na stronie internetowej i postaramy się to w miarę, że tak powiem, szybko ogłosić. Dobrze? Okej.
Czyli generalnie tak nic się nie zmieniło, czyli podmioty muszą same zgłaszać się. My jako gmina nie jesteśmy w żaden sposób.
My nie jesteśmy ani realizatorem tego projektu, my tylko i wyłącznie nasza rola w tym całym projekcie jest to, że uzgadniamy przebieg tych wszystkich sieci, które są w pasie drogowym, bądź czy to w chodniku, czy w drodze gminnej, czy ewentualnie powiatowej, to już też nie do końca my.
Okej. Dokładnie. Mhm.
Jesteśmy po prostu podmiotem, który uzgadnia te wszystkie przebiegi, które są tego światłowodu na terenie gminy Prusice. Natomiast osoby, które chciałyby z tego skorzystać, to podamy tą stronę lada moment na Facebooku.
Mhm.
Jeszcze raz poproszę, żeby została ogłoszona i na stronie internetowej, po to, żeby to zaktualizować i odświeżyć.
Okej. Jasne, no bo chciałbym, żeby okej, żeby to było, wybrzmiało, jak mieszkańcy niech sobie odsłuchają, wiadomo.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Okej, dziękuję. Czy jeszcze jakieś zapytania mają radni? Jeśli nie ma, punkt kolejny, punkt czwarty, wolne wnioski i informacje. Ja mam taką informację. Niezmiernie mi miło, że Zarząd Dróg Powiatowych odpowiedział na nasze wnioski z dnia 30 września 2025 roku. Pismo wysłane z 29 grudnia 2025 roku jest do wglądu w biurze Rady. Ja mam też tutaj te wnioski, które zgłaszaliśmy na sesji we wrześniu. Pan dyrektor odpowiedział nam na te wnioski. Możecie się zainteresować i doczytać. Możemy też to wysłać do radnych jako informację. To tyle ode mnie. Czy jakieś wnioski od radnych? Nie widzę. Nie ma. Dziękuję ślicznie za dzisiejszą obecność. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam 32. sesję Rady Miejskiej w Prusicach.